Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft. Dzisiaj już jest drugi odcinek, przepraszam za taką przycinkę, ale popatrzyłem na godzinę i tak jakoś zabrakło mi słów. <laughs> Tak, jak widzicie, dzisiaj już jest drugi odcinek i wam mam parę rzeczy do pokazania właśnie. Zrobiłem sobie taki mostek. Ten mostek był robiony na live'ie, lecz ten live się nie zachował niestety. I właśnie tak on wygląda. Tutaj na bokach są te cobblestone walls, to się chyba nazywa, tak? I tu też tak jest właśnie. I tak fajnie, półpłytki, tutaj są poszerzane. A tutaj zabiłem właśnie ten jeden z tych jednych właśnie, jak się to nazywa? Z tych potworków, których są tam, trzeba ich zabijać, nie? Się dostaje jakieś tam zadania w zamku. Ok, i właśnie mamy, jak widzicie, diamentowy kilof, który kupiłem sobie, o dziwo, w zamku właśnie tym. Sobie zbierzemy dzisiaj tego obsydian trochę. I właśnie sobie kupiłem go w zamku. No i w sumie jestem zadowolony, bo wydałem na niego jakieś 4000 golda chyba. A sprzedałem tam parę rzeczy. Już nie pamiętam co dokładnie nawet. A w sumie to możemy wziąć i zobaczymy, po ile chodzą te właśnie barierki. Barierki, nie kraty, tak? Kraty to się powinno na to mówić chyba. I tak, teraz zacznę czasami robić sobie live'y. Także jeżeli ktoś będzie zainteresowany, to zapraszam bardzo serdecznie. Live'y będą o różnych godzinach, z różnych gier. Dzisiaj na przykład streamowałem sobie dwa meczyki z Lola. No i tak. Jakoś wyszło, prawda? Może nie było to jakaś cudna gra, ponieważ nie jestem na takim poziomie, ale myślę, że wyglądało całkiem spoko. Tak więc link do mojego Twitcha podam w opisie filmu, a my zaraz udamy się do Do tego zamku, aby sprzedać kraty. Tak, co dzisiaj chciałem wam pokazać w tym odcinku? Myślę, że zbudujemy sobie różdżkę z Thaumcraftu i zrobimy sobie stoły do enchantowania. Tak, do enchantowania? Chyba tak to się mówi. Oraz tam jakieś tam rzeczy. Zobaczymy ten koziołek, o, sobie zrobimy właśnie. No nie wiem, co tam jeszcze. Tak. Okej. Rozbudowałem sobie trochę domek, zaraz wam pokażę. O, już mi pszenicka urosła. Takie pola sobie tutaj zrobiłem. A ten most zrobiłem, ponieważ jak walczyłem z tymi potworami, to wchodziłem do wody, bo mi podpadały, prawda? Widzicie, jakie fale porobiły? Te potwory, kurde. Takie dziady. Fucking shit. Tamto za szybko wyciąłem. Dobra, zjem to jabłko. Na razie to wyrzucę. Raz, dwa, trzy. Tak. Okej. Co jeszcze mogę wyrzucić? Oko pająka mi się na pewno nie przyda. Okej. Sobie rozsadzę tą trzcinę, ponieważ będę jej dużo potrzebował. Okej. A tutaj mam takie okienko, jak widzicie. Fajnie nawet się prezentuje ten domek. Nie wiem, czy nie zostanę tu w nim na dłużej nawet. Ups. Yeah, zrobiłem sobie stół i krzesła z takiego modu. To będę musiał sobie zrobić podłogę, chociaż nie wiem jeszcze z czego. A tutaj zrobiłem sobie Iron Furnace. To nie jest ten z Industrial Craftu. To jest taki zwykły inny. Czekajcie, Iron Furnace. O tak, to nie jest ten, tylko to jest ten. Tego się robi właśnie tak w środku, bo ten jest cały z żelaza, jak widzicie. W sumie nie wiem, który lepszy. Ten sobie później na pewno ulepszę do złotego. Tyle właśnie, że muszę nakopać sobie złota. Strasznie mało żelaza ma tutaj, no ale pójdźmy do gildii. Kupimy sobie może właśnie trochę żelaza. Tak, z tego co wiem, to najlepiej opłaca się sprzedawać, jak się to nazywa, złote jabłka, tak? Ponoć są zajebiste do sprzedawania, dają ogromne ilości pieniędzy. Tak więc trzeba będzie kiedyś spróbować. O, właśnie tych pozabijałem, ale ciężko z nimi walczyć, masakra. Na pewno teraz tego nie będę próbował. Zrobię sobie później trochę zbroję jakąś, więc wtedy może spróbujemy.
Okej. Ups. Co to? O, kurczaki. Trochę daleko jest ten zamek, no ale coś za coś, prawda? Jak będzie się rozbudowywał, to nie chciałbym, żeby mi zniszczył moją chatkę. O, wezmę sobie chleb od razu, give me some bread. Aha, bo ja tutaj sobie dałem jeszcze trochę kaski do tego. Tutaj to jak się to nazywa? Tam co się przechowuje. Do tego magazynu, nie? Okej. Okay. Przyjemnie, wow. Okej, witam was ponownie. Niestety skraszował mi się Minecraft. Jak widzicie, nie można tam tego wsadzać, ponieważ robią się nieprzyjemne rzeczy. O fuck. Ile kasy to idzie? Za nitki ile idzie? Ciekawe. No schodów to nie wsadzę. No tego też się pewnie nie opłaca. To też tak średnio, tego też tu nie wsadzę. No obsydianu nie będę składał, bo jest dość drogi i nie chcę, żeby mi się... A, to się nie opłacało wcale. Tak więc, jak widzicie, mam 5000 golda. Więc, next. I tutaj mamy właśnie Diamond Pickaxe. Nie wiem, kosztuje 2400, jak widzicie. Czyli nawet mało, nie? Bo co to jest Javelin? Co to jest Javelin? No nie wiem. Diamond Pickaxe. Iron Axe. Aha, tu nie mogę kupić sobie Iron... Jak się to nazywa? Nie mogę sobie kupić Irona po prostu, tak? Sztabki. Chyba nie, chyba że gdzieś tam na górze, ale wątpię. Nie wiem, czy jak zdednę, to mi się zostaje to złoto, czy nie. O, mam 2000 w banku, widzicie? No już teraz mam 7400 w banku. <laughs> Wiem, że jak się to nazywa? Fuck. West Room. Wiem, że jak się właśnie ma już swój zamek, to właśnie można kupować tam wiele więcej rzeczy. Ale zauważam teraz, że można biegać sobie po schodach. Wcześniej nie dało rady, a teraz już można sobie pocinać, jak widzicie. Teraz król jest taki trochę inny, mikołajowy. Chyba nie potrzebuję.
Co wy macie tu w tych skrzyniach? Nie, nie za wiele, prawda? Psst, a tutaj? No nic, to są tylko jakieś takie pokoje dla pachołków. <laughs> Tutaj też już nic pewnie nie ma. Nie. Tak więc spadam stąd. Tędy. Zjem sobie ten chlebek. Strasznie dużo życia teraz idzie, jak się biega chyba, nie? Aha, czekajcie, ja w domu mam książki chyba. Bo będą mi potrzebne książki do tego właśnie Thaumcrafta. Ale nic nie zrobię, bo nie mam żadnego surowca takiego magicznego. Fuck. Fuck, fuck, fuck. No niestety. Tak więc musimy iść coś tam pokopać trochę chyba. Pokopiemy, zobaczymy. Chociaż... Aha, bo... Tam za sobą taki kanion właśnie, za tymi... Jak tym mostem się przejdzie, trochę dalej jest tam właśnie kanion. Ja ten kanion sobie spenetrowałem, nic tam szczególnego nie było. Nie chciałem już właśnie już zanudzać na tym nagraniu. W sumie to może... Bo... Aha, właśnie nie pokazywałem. Zaraz pójdziemy do domu i coś wam pokażę. Bo zmieniły się trochę, jak się to nazywa, przepisy craftingu, jeżeli chodzi o Industrial Crafta. Chwileczkę. Chwileczkę, chwileczkę. Tak, gdzie on jest? Aha, tutaj mamy te lepsze solary, jak widzicie, i teraz się robi całkiem inaczej, ponieważ wcześniej było tutaj dużo tych solarów i w środku transformator, prawda? A teraz jest już co innego. Nie wiem, czy lepiej, czy gorzej. Nie mam pojęcia. W sumie mogliby... O, wiem, co sobie zrobimy. Boiler. <laughs> Moglibyśmy sobie zrobić boiler. Tak, to by było fajne. Ale czekajcie. Gdzie to jest? Gdzie jest boiler? Yo. Golden carrot. Poisonous potato, baked potato. Masakra, ile tego wszystkiego jest. O, właśnie tam. Solid food firebox. Liquid food firebox. <laughs> Wow, nie, nie, nie. Masakra. Skąd ja to wezmę? Nie. Tego nie zrobimy jednak teraz. Tak, bo trzeba było robić to wszystko, to jest dużo itemków by trzeba było. Więc zaczniemy sobie tak jak standardowo zaczynaliśmy zawsze od Industrial Crafta. Gdzie on jest? Czekajcie na masakra. Trochę dalej chyba. A teraz jest to. Tu mamy te skrzyneczki. To nie wiem do czego jest. Tu są właśnie te piecyki. O, proszę. Złoto. Diamond. Extreme Furnace. Nie wiem, co to znaczy. Nie mam pojęcia. A te ryby nie wiem skąd są. One nawet atakują chyba w tej wodzie. O, jest Scarecrow. Co można zrobić, żeby nam ptaszki nie gryzły. <laughs> Nie dziobały nam zboże. Tak. Okej, tu chyba będzie się zaraz zaczynał Industrial Craft. Powolutku sobie tak przejrzymy fajnie wszystko. I tu są te silniki co wcześniej. O, i mamy ten table z Thaumcraftu. Tak. O, i mamy to jeszcze. Aha, bo tego nie mogę zrobić, bo to trzeba zamienić, tak? Tak, właśnie tak. No, ale gdzie jest Industrial Craft? Ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć, bo chyba już jestem za daleko, jeżeli chodzi o Industrial Crafta. No tak. Ewidentnie za daleko. Tu jest, motherfucker. Nie wiem, jakiego przeszedłem, żeby nie zobaczyłem. Spróbujmy sobie na to, jak to się robi. Robi się tak samo jak wcześniej. No ale zaczniemy może od maceratora. Wow, what the fuck. To, aha, nie mam żelaza, tak? W sumie chyba nie mam żelaza. Albo mamy go mało. Gdzie ono jest? No w sumie jest 17, to nie jest już tak mało. Dobra. Jak przypali się 8 sztuk.
Pokażę wam ten kanion. Tiriri, zajebiście mi się podoba ten mostek. Kiedyś sobie tu położę jeszcze tory. <gasps> O, tu pójdziemy. Tak, idę to wyniosę. Zapomniałem o tym. Kompletnie. Jest jakiś taki dungeon. Nie wiem, czy to jest dungeon z oryginalnej gry, czy po prostu z jakichś dungeonów. Tutaj, które znajdują się w tej paczce. Nie mam pojęcia. Ale sobie wszystko zostawimy. Jep, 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 jep. Zostawimy sobie to. Dwa to. Aha, bo nie będę ją... No to sobie zrobię zaraz jeszcze. Mam tu kogo? Mam. Wiadro też mi nie jest potrzebne. Zrobię sobie miecz taki. I kilof taki sobie zrobię. Diamentowe sobie na razie zostawię. Okej, to później sobie to zrobię. Idziemy tam. Fucking shit. Okej, idziemy na walkę. Z tego co widziałem, to jest tam jakiś spawner chyba. Zaraz to obczajmy. Tu nie ma nic. WTF. WTF, WTF. O fucking shit. Co to jest? Kurde. <laughs> No nie mogę go zabić, masakra. Chcę go tak podejść trochę lepiej. To we mnie strzela. WTF, WTF, WTF. Chwila. Zrobię sobie łuk. Muszę to zestrzelić. Jak nie mam strzału, nie? Kurde. Skąd można wziąć piórka? F, jak to się napisał? F... Nie. F, E, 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 jest tutaj. Feather, właśnie tak. Okej. Już sobie zrobiłem strzały.
What the fuck, czego to będzie strzela? To jest nie jedno, motherfucker, tam jest chyba spawner tego. Jedynia mi urosła. Pójdę się czegoś najem. Masakra. Chyba jednak tam nie pójdziemy dzisiaj. Mada, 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 mada. Co by tu zjeść? Nie mam co jeść. Mam dwie strzały. Mam dwie strzały. Tu mam coś do jedzenia. To moglibyśmy jakoś upiec. Piecze się, powinno się upiec. Cook it. Blowfish. Co to? Instant health. Wow! Fajne. <laughs> Aj, miałem... Te nici, co miałem, to były kurde na te... Dobra, na razie tam nie będę szedł. Nici były na łuk, a ja je sprzedałem. Fucking shit. Fuck, już się przestraszyłem, że nie mam tego żelaza. Teraz mi potrzeba... Co mi potrzeba? Gdzie jest ten Industrial Craft? Tu gdzieś był na dole, więc przejdźmy szybko do niego. Ups, sorki. Potrzebuję 3. 3, 3, 3. Tam, to jak się nazywa? Nie pamiętam. Flinty. Tak jest, to są flinty. Więc sobie tu pobudujemy trochę z flinta. Jeden. Na razie tylko jeden, motherfucker. Drugi. Trzeci. Ok. Trzeci. Ty, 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 ty. Wow, nie mam tego. Nic nie zrobię. Fuck, fuck. Dobra, to zrobimy sobie stół do Thaumcrafta.
A takich potrzebuję chyba 3. Nie, 2. Sorry, 2. Blindpot? Co się robi z tego? Blitz. Blitz. Słabe jest to z angielskiego, muszę się wam przyznać. Czekajcie. Sobie ogarnę jeszcze jedno pomieszczenie na to. Nie chcę udawać to wszystko w jednym. Tak, tak. O, z tej strony myślę. No jest tin nawet. Okay. Dobra, tak, jedziemy w tą stronę. Tam już mamy deski, tamtą ścianę. Chwilę wykopcam to. Czekajcie, bo nie wiem, czy to jest na 3, czy na 4. Na 4. Więc jeszcze trochę muszę tu podkopać. O, tam się chyba będzie kończyć góra. Nie wiem, do czego to jest. No nie mam pojęcia, nie ogarniam tego aż tak dobrze. Dobra, mniejsza z tym. Postawmy sobie ten stół tutaj. Ten stół jeszcze nie ma żadnego znaczenia. Nic nie mogę na nim zrobić, ale to już niedługo się zmieni. Zresztą pewnie już wiecie, co będę chciał zrobić. Tu będzie właśnie stół do... Czekajcie, do czego ten stół służy? Sam nie ogarniam tego zbyt dobrze. Pierwszy raz gram w tą wersję Minecrafta, Thaumcrafta i wszystkich innych modów. Chwileczkę, niech sobie przypomnę. Tu się chyba odkrywa w tym stole, tak. Tak, tak, raczej się tutaj odkrywa. Okej, wydobyliśmy to. Ale nie wiem, dlaczego nie mam itemów 3D. Sobie to jeszcze wykopię. Podłoga i tak będzie inna, więc... Chcę znaleźć sobie marble, ale właśnie teraz ciężko go znaleźć, tak wam powiem. I właśnie to jest problem. <laughs> 3. Nie, to jeszcze jedno powinien to wykopać. Dopiero tam będzie stół wyżej. Dobra, na razie niech to będzie. A to będzie takie pomieszczonko na Thaumcraft. Tak jak mówiłem, tam już się kończy góra. A na razie nie ma niebezpieczeństwa, że tu coś wejdzie. Raczej nie ma. Okej, na razie sobie tutaj jeszcze zaświecę. I na razie tyle, tak? Tam jest jakiś pająk. Pójdziemy go zarąbać. Żeby zrobić sobie miecz. Jej. Jej, co to jest Shard of Minimum? Jakieś takie coś dziwnego. Tam też jest pająk. Okej, a ten nam nie dropnął. Potrzebujemy jeszcze jedną nić, tak? Armia zombie i creeperów, wow. No coś mi nieraz przycina. Jej, wysadził go. W sumie to źle, że tutaj wybuch zniszczył mi mój ładny... Okej. Kill him, zabity. O, dużo creeperów tutaj. Nieprawdaż? Potrzebuję pająka. Pająka. Chyba że można jakoś zrobić tę nić. Silk Wisp. Ups, ups, ups. No. Dobra. Myślę, że pora kończyć to nagranie. Tutaj sobie znajdę jakieś surowce jeszcze i wtedy będziemy próbować walczyć z tamtymi kulkami i myślę, że pójdziemy jeszcze dorobić sobie właśnie, dorobię sobie to pomieszczenie jeszcze na Industrial Craft i takie tam rzeczy. Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa, do zobaczenia.